Witam, witam. 27 sierpnia. Witam serdecznie wszystkich hodowców, hodowczynie, miłośników mojego kanału, którzy oglądają, którzy się interesują moją hodowlą. Także witam serdecznie. Zaczynamy loty młodych gołębi. No, po krótkiej przerwie. Dzisiaj mamy pierwszy lot konkursowy, miejscowość Wolbrom. Moje gołąbki są pierwszy raz też w kabinie, nie udało się mi zakoszować, jakoś na pierwszy lot się nie udało, drugi lot był też na noc koszowany, ale miałem uroczystości rodzinne, ślub córki, także nie dałem rady, ale no cóż, kilkanaście treningów zrobionych, no zobaczymy. Dałem swoje gołębie 58, no będziemy widzieć, no pogoda fajna dzisiaj, wystartowały gołąbki 8:15, teraz jest godzina lotu, godzina i 5 minut chyba, także no zobaczymy, jak się to wszystko ułoży, jak to przylecą, czy to dadzą radę na pierwszy raz z kabiny, czy będą troszkę jakieś wystraszone, no będziemy widzieć, także tak jest wszystko w porządku, odpoczywamy też po starych lotach. Młode się powdowca powylęgały teraz, także po jednym będą chować te najlepsze gołębie. No fajnie, no. <clears throat> Zgłosiłem dwie kategorie do okręgu, kategorię B237 i kategorię maraton 144. No zobaczymy AC i A, zobaczymy jaka wyjdzie, także będziemy widzieć, ale jest fajnie. Intermistrzostwo też fajnie wyszło. No wszystko jest w porządku, jestem zadowolony z tego sezonu, starych gołębi. A resztę jak będzie dobre wyniki, takie pewne, to wtedy nagram i wszystko powiem i opowiem. Także do zobaczenia i do usłyszenia. Zaczynamy zabawę i wyścigi młodych gołębi. Dzień dobry. No chodźcie, chodźcie. A gdzieś z tyłu przyszły. Jest następny. Weź. Pakowa ta idzie, kurwa mać. Będą nic nie Aha.
Cicho, cicho, cicho.
Będą nasze, będą.
Cicho, cicho. Dziadzia.
Chodźcie. Jest ile? 6 gołębi. Słyszę. No idź. No idź. Drugi już jeden, nie? Aha.
No i super. Idzie od tyłu. 12. Ale on się odbity był. Teraz idą się nisko gołębie. <clears throat> Czym się będą nasze czy nie? Jako grupa idzie, ho, ho, ho. Teraz fajnie super. Jest pitbull. Patrzcie. O, tak powinny siadać. To jest nasz dom. No idzie.
Ten siwy to jest nasz ten gołąb. To dwa były nasze chyba. Dwa były obce. No idź. Tak się boję wchodzić, nie? No idź.
No.
No już mamy. No. Już ze złamaną nogą przed młodzieżą. Ojejku, jejku. Ojejku, jejku. Mamy tych gołębi 29 gołębi jest. No pech na pierwszym locie, żeby już nogę złamał, to jest masakra. No nie jest, może się posłodzą jako, no nie zrobi nic na razie. Cisza na niebie. Ciężko się siada. Też nie może. I po co to na słupek idziesz? To tam to będzie było obcy. Tam to jest obcy, bo już siada na chałupach gdzieś. Na linkę. Idzie następny zaraz tu z tyłu. Nie chcą wchodzić za skarby świata.
Chodź, chodź, idziemy, papa. Chodź.
No, także lot dobiega końca. Młode, nerwowe, nie chciały wchodzić, nie chciały siadać za bardzo. Tam z początku, żem pomylił, start był nie 8:15, tylko 6:15, żeby tu sprostować wszystko. No brakuje, jest 44 te gołębie, tu jest 45. No jeszcze brakuje 13, 50, 13 czy 14. No ale cóż, może się zlecą, także no. Zobaczymy, jak się to wszystko poukłada. Na pierwszy raz, no jednak w kabinie, no jednak, no nie dorobi nic, no, nie dałem rady włożyć i także, no cóż, no nie, nie są za bardzo też takie gdzieś zdenerwowane, także wszystkiego dobrego dla wszystkich, no do usłyszenia za tydzień.